Dzisiaj zaczynamy naszą kilkudniową przygodę z Toyotą Auris. Jednak nie taką zwyczajną, tylko Toyotą Auris w wersji hybrydowej. Zobaczymy przez kilka dni, jak samochód spisuje się w różnych warunkach. Na początku będziemy jeździć w mieście, potem przejedziemy się nieco w trasie. Zobaczymy, czy kupno hybrydy ma naprawdę jakikolwiek sens. No, nie ukrywam też, że od dawna e, bardzo lubię auto hybrydowe z jednego powodu. E, ich zaawansowanie technologiczne i to, co oferują e, kierowcy, naprawdę robi na mnie wrażenie i robi to wrażenie coraz większe. Auto odebrałem wczoraj, e, przejechałem w warunkach miejskich około siedemdziesiąt kilometrów. I co? Średnie zużycie paliwa wynosi pięć i trzy dziesiąte litra na sto kilometrów. To naprawdę bardzo dobry wynik. Zobaczymy, jak będzie dalej. Pamiętajmy też o tym, że Toyota Auris to też żadna nowość, bo jest to tylko i wyłącznie rozwinięcie technologii stosowanej do tej pory w Priusie, ewentualnie poszerzenie niż rozwinięcie, bo technologia na dobrą sprawę jest taka sama. Mamy taki sam silnik, prawdopodobnie mamy taki sam silnik elektryczny, taką samą przekładnię, identyczne radio umożliwiające nam oszczędzanie energii i mnóstwo innych rzeczy, dzięki którym samochód zużywa jak najmniej paliwa. Teraz jedziemy w trybie elektrycznym, słyszymy jedynie szum opon i powietrza pływającego nad wozie. To naprawdę może się podobać, zwłaszcza jeśli jeździmy w mieście, często się zatrzymujemy na światłach. To właśnie w takich momentach doceniamy hybrydę. Dlaczego? No, podczas jazdy w trasie na pewno zużycie paliwa nam nieco wzrośnie, natomiast w mieście, kiedy co chwilę stajemy na światłach, naprawdę jest fajnie. Silnik się wyłącza, jedziemy w trybie elektrycznym, ruszamy w trybie elektrycznym. E, pomimo tego, że silnik nie pracuje, to klimatyzacja, nawiewy, radio, to wszystko w samochodzie pracuje. No oczywiście radio pracuje również w, w autach z systemem start and stop, ale często jest tak, że jeśli dłużej w aucie z systemem start and stop stoimy na światłach, to już po chwili czujemy, jak klimatyzacja, zwłaszcza w gorące dni, przestaje tracić yy, swoją wydajność. Tutaj tego nie będzie. Tutaj klimatyzacja pracuje przez cały czas i to naprawdę jest ok. Dzisiaj nie dowiecie się, jak prowadzi się hybrydowa Toyota Auris, ile tak naprawdę zużywa paliwa w typowym cyklu mieszanym, nie tylko podczas jazdy miejskiej, jak się prowadzi, jak pracuje zawieszenie. To o tym wszystkim dowiecie się w kolejnych odcinkach cyklu W korku z. Tym razem jest w korku z Toyotą Auris.